Daszbur, koleżanki i koledzy, to nasze ostatnie spotkanie w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, roku, który dla, dla nas, dla fundacji był przełomowy, dla myśliwych na pewno też. Słuchajcie, wielu z Was na pewno zastanawia się, bo dostaję takie pytania, dlaczego zdecydowałem się zrezygnować z działalności w Związku Zawodowym Wspólna Sprawa. To nie tak, że jakoś się pokłóciliśmy, że się sposprzaliśmy, nie, nie. Po prostu uznałem, że na ten moment formuła według mnie się, dla mnie się wyczerpała, formuła związku zawodowego. Nie zarzucam tego tematu, myślę, że, że jeszcze będziemy mieli okazję w, w tym działać. Natomiast na dzień dzisiejszy koncentruję się na działalności Fundacji Jaś, no i przede wszystkim na tym, żeby działać. Muszę troszkę rzeczy mam, mam w życiu do, do poukładania, mianowicie muszę skończyć habilitację, więc no nie jestem w stanie tak, tak bardzo oddać się pracy w związku zawodowym, jak, jak to robiłem wcześniej. Niemniej jednak ten wspólny prawie rok był dla mnie naprawdę bardzo i owocny, bardzo silny, bardzo pełen radości. No, my wszyscy razem, myśliwi, pokazaliśmy, że środowisko potrafi się zjednoczyć, potrafi działać. Te protesty, które urządziliśmy, przygotowaliśmy, były fenomenalnym doświadczeniem, które będzie procentowało. Także wszystkim Wam za to bardzo dziękuję, że ze mną byliście, że, że mogłem z Wami być. Dalej będę działał, jak potrzebujecie mnie znaleźć, wiecie jak to zrobić. Zawsze przez fundację jestem do Waszej dyspozycji, a kolegom, którzy działają w Związku Zawodowym Wspólna Sprawa, życzę powodzenia. Mam nadzieję, że uda się to poprowadzić zgodnie z założeniami. Słuchajcie, ten rok obfitował w bardzo wiele wydarzeń, nie tylko stricte związanych z protestami, bo te protesty to jest jedna sprawa, ale również z, z działalnością fundacji. Dla nas był to rok przełomowy, udało nam się uzyskać status organizacji pożytku publicznego. Dzięki temu możemy nie tylko zbierać półtora procenta, ale mamy również darmowy czas antenowy i szereg innych możliwości, a w szczególności zwolnienie od kosztów sądowych. To dla nas jest bardzo ważne, przynajmniej częściowo daje nam możliwość szerszej perspektywy, szerszej możliwości działania. Także słuchajcie, jeżeli macie pomysły, jak to wykorzystać, dawajcie, zgłaszajcie się, chętnie Was wszystkich w to włączymy. Wykorzystajmy ten status, że jako myśliwi możemy działać w no, takich sferach, no, które do, do tej pory były dla nas trudno dostępne. My jako fundacja robiliśmy w tym roku bardzo wiele. Posłuchajcie, ja przygotowałem dla Was pewne sprawozdanie, żebyście wiedzieli, co ten rok nam przyniósł, gdzie nas można było spotkać. Spisywałem, spisywałem i potem jak skończyła mi się strona, przestałem. Więc tak pokrót, pokrótce. Zorganizowaliśmy warsztaty gotowania, potem w, to na, na wiosnę było, następnie warsztat, następnie byliśmy obecni w Glistnie na, na, na wystawie, na, na tym spotkaniu. Byliśmy też obecni w Tokarni, wszędzie tam nas można było spotkać. To, to, to ostatnie to było w ramach Hubertusa Świętokrzyskiego, też fenomenalna impreza. Zresztą wszystkie te trzy imprezy były bardzo, bardzo udane. Tam wszędzie można było aktywistów fundacji spotkać.
No oczywiście nie zasypiamy gruszek w popiele, jeżeli chodzi o naszą główną misję, czyli inicjowanie postępowań wobec osób, które naruszają interesy myśliwych, które dopuszczają się, dopuszczają się przestępstw. <clears throat> Mieliśmy sprawy o przymuszenie do wykonania wyroku. Zresztą sprawca dostał ponowny wyrok za to, że nie wykonał wcześniejszej, wcześniejszego orzeczenia właśnie związanego z groźbami karalnymi wobec myśliwych. Kolejna sprawa o groźby, dwie, dwie, przepraszam, trzy sprawy dotyczące za, za, zabicia zwierząt. Kolejne trzy, kolejne sprawy to trzy, trzy sprawy dotyczące bobrów w Kielcach, Rzeszowie, Gorzowie. To są te najnowsze sprawy, gdzie jako fundacja, jako organizacja społeczna działamy, tym razem zupełnie odwrotnie niż to, co się ludzie nauczyli z, y, oczekiwać. W interesie osób, które występują o zgodę na odstępstwo od zakazów, czyli na odstrzał bobrów. Przypominam, że ostatnie wytyczne Generalnego Dyrektora Ochrony Przyrody były takie, żeby ograniczać tą możliwość. My staramy się jako fundacja działać aktywnie, pomagać ludziom, którzy padają ofiarą tego, że populacja bobrów jest po prostu bardzo duża. Nie mamy nic przeciwko bobrom, ale uważamy, że interesy człowieka i interesy przyrody po prostu trzeba, trzeba zrównoważyć. Jesteśmy tą opcją, która mówi o normalności, że człowiek i, i zwierzęta mogą koegzystować, ale to nie znaczy, że mamy ustępować im pola. Tak kształtujemy nasze otoczenie, żeby było bezpiecznie, żeby było nam dobrze w nim żyć. I no niestety zwierzęta muszą czasami ustąpić nam miejsca. Kolejne sprawy, które prowadzimy, to oczywiście sprawa pana doktora, który łaskawy był znowu myśliwych znieważyć. Pan, dok- pan doktor jest nauczycielem akademickim i no, zawodu lekarzem, więc wystąpiliśmy i do rektora, i do Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Mam nadzieję, że już wkrótce obie, oba te podmioty pokażą panu, panu profesorowi, panu doktorowi, że myśliwi to też ludzie, a on obiecywał ludzi chronić i ludzi, ludźmi się opiekować. Więc mam nadzieję, że to wszystko przyniesie efekt. Ja jestem już i tak bardzo zadowolony. Muszę Wam powiedzieć, że w ciągu tych czterech lat funkcjonowania fundacji doprowadziliśmy do tego, że bardzo ciężko jest znaleźć teksty jawnie nawołujące do przestępstw, jawnie nawołujące do niszczenia urządzeń łowieckich. Zobaczcie, coś, co było codziennością jeszcze kilka lat temu. Dzisiaj pokazaliśmy jedna, druga, trzecia sprawa i to się rozeszło. I teraz ludzie już trzymają język za zębami i nie nakręcają się nawzajem tych, tych negatywnych emocji, bo niestety muszę Was martwić, na pomoc ze strony państwa, ze strony władz nie mamy co liczyć. Na wiosnę tego roku wystąpiliśmy do marszałka Hołowni o to, że jesteśmy ofiarami hejtu systemowego, że jest to fala hejtu i żeby nam coś z tym pomógł zrobić. No to marszałek nam powiedział, że jego to w zasadzie nie interesuje. Krótko mówiąc, spadajcie na drzewo. No i to są słowa, prawie że słowa kandydata na prezydenta. To ja za takiego prezydenta, który część społeczeństwa odrzuca za nawias, to ja gorąco i serdecznie dziękuję. Wiem, na kogo głosu na pewno nie oddam.
Słuchajcie, mamy też cztery sprawy, no trzy, przepraszam, trzy sprawy takie aktualnie. Jedna się skończyła, dotycząca gróźb, właściwie to znieważenia myśliwych. Niestety sądy uznały, że to są uzasadnione, nie dlatego, że usprawiedliwione, że prawdziwe, ale że ktoś, że pani, pani Kinga, pani, pani tutaj aktywistka Zielonych miała silne wzburzenie, usprawiedliwione okolicznościami i dlatego trudno ją za to winić. Mamy dwie sprawy sądowe. Jedną nam założył pan, który, zapropon- który chciał najpierw sto tysięcy płacić za zabicie myśliwego, a potem się poczuł urażony, że byliśmy gotowi go zacytować i wskazać, że takie słowa wypowiedział. Nagle okazało się, że to jest obraza majestatu, bo on to tak sobie tak w sumie to nawet trochę bardziej żartował niż mówił, a ujawnienie jego danych przez internautów to w ogóle zrobiło wielką krzywdę. No szanowny panie, jak się niestety pewne słowa wypowiada, to się za to odpowiedzialność ponosi. Ten proces wygraliśmy. No niestety z żalem stwierdzam, że sąd nie zasądził nam kosztów należnych, czyli my ponieśliśmy koszty na obsługę prawną, żeby była jasność, ja tej sprawy nie prowadziłem. No, natomiast yy, sąd uznał, że kosztów nam nie zasądzi. Będziemy oczywiście z tym walczyli, no ale tak sytuacja wygląda. Kolejny proces to mamy z przedstawicielami Fundacji L P M, którzy również tam w tamtej sprawie wspierali naszego przeciwnika. W tej sprawie występują przeciwko nam. Tutaj jest, proces jest pół na pół wygrany, natomiast dalej kosztów nam nie zasądzono. To jest niestety taka smutna zależność, że ilekroć myśliwi wygrywają sprawy, to sądy odstępują od zasądzania im kosztów. Natomiast ile razy myśliwi przegrywają sprawy, nawet jeżeli one były, to, to porażki nie były zasadne, to sąd koszty w najwyższym możliwym poziomie zasądza. Tak nam zrobił przy w jednej ze spraw, w drugiej ze spraw, no tej sprawy sami nie prowadziliśmy, robił to kolega, kolega myśliwy z Krakowa, e, obciążyli go kosztami procesu przeciwko pani Kindze. My oczywiście jako fundacja wyciągniemy rękę i obiecaliśmy, że go pomożemy finansowo, bo dzięki Waszej hojności, dzięki Waszym wsparciom z półtora procenta, dzięki temu, że nas macie stałe obciążenie kont za, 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 założone i przelewacie nam te środki, możemy w takiej sytuacji zadziałać i tego chłopaka nie zostawić samego sobie. Myśliwi muszą trzymać się razem i musimy sobie pomagać, dlatego tutaj już zadeklarowaliśmy, że pomożemy pokryć mu te wydatki, które na ten cel poniósł, a poniósł go te wydatki nie dla siebie, poniósł dla nas wszystkich. No okej, tym razem się nie udało, niesłusznie, ale się nie udało, dlatego, ale nie, nie odpuszczamy. Kropla drąży skałę. Krok po kroku, wcześniej czy później przebijamy, przebijemy się do świadomości i zmienimy tą mentalność. Dzisiaj mentalność, która jest antyłowiecka, to są lata zaniedbań, które dzisiaj nadrabiamy. Ale słuchajcie, nie odpuszczamy, będziemy to robili i finał będzie, zwycięstwo jest nasze. Ale dzięki Wam. Bez Was nie damy rady.
Słuchajcie, e, dzisiaj jeszcze kilka pytań, które w międzyczasie, tak zwanym, czyli w ciągu tych ostatnich dwóch tygodni spłynęły. Ja z przyjemnością się do nich odniosę. Wybrałem kilka. Pierwsze pytanie to jest e, takie. Myśliwy z Pideł Łowieckich pyta tak. Grupa około sześciu myśliwych, gdy tylko spadnie śnieg, organizuje sobie polowanie w środku tygodnia na dziki, wpisanie indywidualnie w ekipie, polują w formie pędzeń z naganką. Czy to jest naruszenie prawa? No słuchajcie, no oczywiście, oczywiście. <clears throat> Paragraf drugi rozporządzenia w sprawie szczegółów warunków wykonywania polowania mówi, że polowaniem indywidualnym jest polowanie wykonywane przez jednego myśliwego z psem lub z psami albo bez psa, czyli ten, który sobie sam chodzi, niezależnie od innych myśliwych w tym samym obwodzie łowieckim. Wariant drugi. Polowaniem indywidualnym jest polowanie na drapieżniki przy stogach i norach wykonywane przez myśliwych korzystających z psa lub psów. Tu nie ma limitu ludzi, ale warunek jest jeden, polujemy przy stogach i norach i nie więcej, e, znaczy tutaj tak, i może mieć psy, ale tylko na drapieżniki. Kolejny wariant, trzeci, to jest polowanie na ptactwo, ale wówczas nie może współpracować z sobą więcej niż trzech myśliwych korzystających z psa lub psów. Czyli idzie naraz grupka nie więcej niż trzech myśliwych. Idzie czterech już, to już tak nie może być. To jest wtedy polowanie, które nie kwalifikuje się jako indywidualne. I kolejna grupa to jest czwarty rodzaj, to najbardziej nam odpowiadające temu, temu pytaniu, to jest polowanie na dziki wykonywane przez jednego myśliwego przy udziale jednego naganiacza albo jednego podkładacza z psem. Czyli dwóch myśliwych może iść ze sobą na dziki, jeżeli jeden jest podkładaczem, czyli ma psa. A więc myśliwy bierze pomocnika niepolującego, to jest dalej indywidualne, o ile tylko na dziki polują. Wariant drugi bierze ze sobą podkładacza z psem i tutaj może być, czyli dwóch myśliwych, bo podkładacz ma prawo strzału i może być, czy ma, może mieć. I w takim przypadku jest dwóch myśliwych i pies i to jest dalej ok. Ale te osoby w takim układzie nie mogą polować na jelenie, ani na inne gatunki, czyli tylko, tylko dziki, bo o ile sam myśliwy z psem, to może polować na wszystko. Więc podsumowując, pyta- odpowiedź na pytanie kolegi brzmi tak. Jest to naruszenie prawa, ponieważ osoby, które tak polują, nie wykonują polowania indywidualnego i prawdopodobnie należy uznać, że to jest polowanie nielegalne. Ono się też nie do końca mieści w polowaniu zbiorowym, ponieważ zbiorowe wymaga zorganizowania przez dzierżawcę i prowadzenia przez wyznaczonego prowadzącego, więc ono nie będzie ani jednym, ani drugim. Jest to złamanie prawa, bo ci myśliwi wykonują polowanie niezgodnie z przewidzianymi możliwościami. I jest to ewidentnie sprawa dla rzecznika dyscyplinarnego. Kolejne pytanie. Chciałbym poprosić o informację na temat tego, czy w nocy można polować na ssaki drapieżne, takie jak kuna, tchórz czy szakal.
<clears throat> No i odpowiedź jest prosta. Dzisiaj takiej możliwości nie mamy. Faktycznie przed y, zmianą przepisów rozporządzenie przewidywało, że możemy na drapieżniki w nocy polować. Z kolei przepisy dotyczące listy gatunków łownych określały, które gatunki to drapieżniki. Dzisiaj nie ma, nie ma pojęcia, że na wszystkie drapieżniki możemy polować w nocy, a więc możemy tylko na te, które zostały wymienione. A w tej grupie aktualnie nie znajduje się ani kuna, ani tchórz zwyczajny, ani szakal złocisty. Czyli na pozostałe, czyli na te trzy gatunki polujemy, mimo że one są drapieżnikami, to polujemy tylko i wyłącznie w dzień. Jak jesteśmy już na kwestii nocy, to muszę Wam powiedzieć, że nasz, nasz kanał na YouTubie oglądają również pracownicy R D O S ów i tutaj po ostatnim filmie dostałem od nich telefon, że nie do końca podzielają moją interpretację. Pamiętacie, ja mówiłem o tym, że w ustawie o ochronie przyrody jest zapis, który zabrania używania lunet optycznych, no a tym samym termowizji i noktowizji do odstrzału bobrów. Pracownicy R D O S ów, którzy do mnie zadzwonili, powiedzieli, że nie, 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 oni mają na ten temat inne zdanie. Oni ten zapis łączą z treścią wcześniejszej normy prawnej, do, mówiącej o tym, że jeżeli urządzenie doprowadza do masowego zabijania zwierząt, to jest zabronione. Krótko mówiąc, ich zdaniem, ponieważ ten odstrzał, odstrzał przy użyciu broni palnej jest odstrzałem wybiórczym, to nie istnieje zakaz używania termo, nokto czy zwykłej optyki. A więc krótko mówiąc, można również przy użyciu takiego sprzętu polować. Ja się bardzo cieszę, bo ja też uważam, że termowizja w tym przypadku jest najlepszym możliwym rozwiązaniem i ciężko mi sobie wyobrazić po wykonywanie takiego odstrzału przy użyciu lunety, czy właściwie gołej, gołej broni po szynie. To, to według mnie jest no, po prostu niepoważne. Więc tak, jak najbardziej cieszę się bardzo, że zwróciliście uwagę. Przychylam się do tej interpretacji i niniejszym ją przekazuję dalej. Nie bójcie się w takim razie używać termowizji. Nie ma też problemu, żeby używać modulatorów dźwięku. Jak pamiętacie, nie są to urządzenia zabronione, więc <coughs> śmiało, ja zresztą większość polowań wykonuję z tego rodzaju takich, z takimi urządzeniami. Ok. Kolejna sprawa, to taka świeżonka, pytanie dotyczące szkód łowieckich. I mianowicie chodzi o to, w którym momencie następuje termin zgłoszenia szkody przez e-mail. Bo w przypadku, no i tutaj autorzy pytania powołują się na przykład, że no e-mail nie pozostawia śladu, kiedy zostało, został odczytany. W związku z powyższym mogą sobie jechać na szacowanie szkody niekoniecznie w terminie siedmiu dni od otrzymania. Można to być, to, to być dużo później. I jako, jako punkt odniesienia powołują się na przepis, na, na, na doręczenia pocztowe. To nie zupełnie tak jest.
Otóż ten przepis, który znamy o doręczeniach pocztowych i podwójnym awizo, dotyczy tak zwanych doręczeń zastępczych. A więc sytuacji, kiedy adresat nie odbiera korespondencji i rzeczywiście pismo uważa się za doręczone czternastego dnia, czyli wtedy, kiedy upłynął termin drugi awizo, piętnastego, czternastego to się różnie interpretuje, ale generalnie upłynął termin na odbioru drugiego, drugiego awizo. Natomiast w świetle prawa cywilnego to tak nie jest. Ten, te przepisy mają zastosowanie do procedur cywilnej, administracyjnej, karnej, ale tam, gdzie ustawodawca wprost takie doręczenie przewidział zastęp, zastępcze. Natomiast w pozostałym przypadku, czyli na gruncie prawa cywilnego, momentem doręczenia oświadczenia, na przykład zgłoszenia szkody, jest moment, kiedy adresat mógł się zapoznać z treścią pisma. Nie kiedy się zapoznał, kiedy mógł się zapoznać. A więc jeżeli wy macie awizo, dostaliście je, to jest moment, w którym mogliście iść na pocztę i ją odebrać, tą korespondencję. I to jest moment, od którego zaczyna bieg swoje, swoje te, te terminy do, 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 do wykonania czynności szkodowych. I to samo jest przy mailu. Momentem, którym, który jest tutaj startowy, który otwiera Wam nam ten siedmiodniowy czas na wykonanie czynności, jest chwila, kiedy otrzymaliście takie, taką korespondencję w sposób umożliwiający Wam zapoznanie, a nie kiedy ją odebraliście. Także przepraszam, ale tego się tak zrobić nie da. <clears throat> Dobra, kolejne pytanie brzmi następująco. Dzień dobry, chciałbym dowiedzieć się, czy w harmonogramie polowań zbiorowych musi być podane, podane nazwisko prowadzącego, jeżeli tak, to w jakim terminie przed rozpoczęciem polowania? Nie, nie musi być. Prowadzący polowanie, czy organizator polowania organi- przygotowuje, wskazuje terminy, natomiast nie musi podawać z góry, kto to będzie prowadził. To nie ma problemu, żeby to było nawet na bieżąco robione. Natomiast jest inny problem, czy musi uzgadniać z zainteresowanym, że on to będzie prowadził. Słuchajcie, nie, nie ma takiej konieczności, bo myśliwy ma obowiązek współdziałać z kołem w celu wykonywania jego obowiązków. Natomiast z drugiej strony to też trzeba zrozumieć, że to, to trudno oczekiwać, że koło będzie każdego pytało o zdanie. I obowiązkiem koła, a właściwie rozsądnym rozwiązaniem zarządu koła jest dobieranie takich osób, które posiadają kompetencje do prowadzenia polowań, bo to jednak jest pewien wysiłek organizacyjny, nie każdy sobie dobrze radzi w tego rodzaju zarządzaniu grupą. Dlatego tutaj no, trzeba wybierać tych ludzi, którzy znają teren, ale jednocześnie potrafią sobie poradzić w prowadzeniu polowań. I ja, ja apeluję tutaj do, do, z jednej strony do kół o wybieranie takich osób, które na tym się znają, a z drugiej strony o to, żeby nie robić problemów z tego tytułu. Szanowni koledzy myśliwi wyznaczeni do tego zadania. Oczywiście jak nie możecie, no to trzeba to zgłosić, ewentualnie ustalić jakieś zastępstwo. Natomiast no, podejdźmy do tego po koleżeńsku, bo trudno oczekiwać, że zarząd koła będzie działał, że tak powiem, pod, pod każdego myśliwego, czy on, czy mu termin odpowiada, czy mu wszystkie warunki są, są spełnione. No musimy tutaj podejść po prostu na zasadzie pewnego docierania się, tak żeby, żeby każdy w jakiś sposób od siebie ten wkład włożył.
Więc terminu, terminu takiego podawania nie ma nazwisk, nie trzeba też w grafiku polowań podawać, wystarczy, że zarząd koła taką osobę wyznaczy. <clears throat> Dobra, i ostatnie pytanie, które na dzisiaj przygotowałem, to jest kwestia tego, czy osoby posiadające ukończone studia podyplomowe, na przykład gospodarka łowiecka, zwalniają ze stażu. I tak, odpowiedź jest prosta. Artykuł czterdziesty drugi ustęp dwa punkt pięć mówi wyraźnie, że takie osoby są zwolnione z, ze stażu łowieckiego. Więc ukończenie studiów jest alternatywą dla stażu kandydackiego i tutaj sami decydujecie, czy chcecie iść tam jedną ścieżką, czy drugą, albo wypełnić obie, bo też tak można. Ja osobiście nie jestem wielkim zwolennikiem stażów, bo, to, bo w praktyce one bardzo często zbiegają się do tego, że myślę, że kandydat głównie chodzi w nagance, natomiast jeżeli mamy już taką, taki staż, to zadbajmy o to, żeby on był prawdziwym zdobywaniem wiedzy, a więc my stażysta powinien i trochę pójść w nagance, ale i trochę powinien popracować na linii, postać, popatrzeć, jak się to robi, bo to jest ten czas, kiedy jest możliwość przekazania pewnych wskazówek. Słuchajcie, kolejna rzecz, którą chciałem jeszcze dzisiaj poruszyć, to jest tekst Ryszarda Czeraszkiewicza, właściwie to nawet nie jest Ryszarda, tylko wywiad z Ryszardem Czeraszkiewiczem, łowczym miejskim w Szczecinie, który pojawił się w Gazecie Wyborczej. Ten tekst wywołał wielkie oburzenie, bo tam między innymi pojaw-, autor wyjustował taki tekst, taki fragment, że myśliwi to nie, nie znają się na przyrodzie, a, ich, a interesują się tylko mięsem i, i kiełbasą. Słuchajcie, ja powiem jedno. Nie we wszystkim zgadzam się z Ryśkiem. Uważam, że wiele jego poglądów jest yy, nietrafionych. Natomiast szanuję, że ma swoje zdanie. Nie zgadzam się absolutnie z jego postulatami ograniczenia polowań na ptactwo. Powiem więcej, najnowsze badania pokazują wyraźnie, że populacja ptaków kaczek jest stabilna, więc to jest najlepszy sygnał, że może byśmy powrócili do ich pozyskiwania łowieckiego, więc ja bym nawet postulował rozszerzenie listy gatunków łownych. Jeżeli tutaj, ja nie widzę powodu, żebyśmy ją ograniczali pod dyktando ludzi, którzy akurat są obserwatorami ptaszków. Powiem więcej, ja bardzo lubię ptaki, a zwłaszcza polowanie na nie. Uwielbiam drób i uważam go za bardzo zdrowe jedzenie. Sam staram się go, kiedy mogę, spożywać i Wam wszystkim też to zalecam. Więc polowaniom na ptactwo mówimy stanowcze tak, jedzeniu ptaków również tak. I tutaj z Ryśkiem się nie zgadzam. Natomiast y, argumenty dotyczące tego, że myśliwi to amatorzy. No i to prawda. Powiedzmy sobie wprost, większość nas nie utrzymuje się z łowiectwa. Ale czy jest w tym coś złego? To, że my robimy coś, to samo za darmo, za co inni, w szczególności rozmówca wyborczej za to bierze pieniądze, no to pytanie, kto robi to lepiej? I co takiego le- lepiej miałby robić ten, który za to bierze pieniądze, od tych, którzy tak jak my wkładamy w to własne środki? Dla mnie chwalebne jest to, że mogę do tego dokładać. Nie mam z tym problemu i nie widzę niczego lepszego po stronie osób, które z tego czerpią kasę. Być może oni się sami widzą jako ważniejsi, ale ja tej różnicy nie dostrzegam ani w wykształceniu, ani w kwalifikacjach, ani umiejętnościach. Druga sprawa, że myśliwi nie mają, że myślą tylko o kiełbasie. No i bardzo dobrze, kochani, nie dajcie sobie wmówić, że to jest coś złego. Polowanie dla mięsa jest naturalną potrzebą człowieka. No nie ma chyba lepszego argumentu, który by nas bronił przed atakami, niż to, że polujemy po to, żeby jeść. Nie ma w tym absolutnie niczego złego. Wręcz przeciwnie, chwała za to tym, którzy polują dla mięsa, bo oni polują naprawdę z przyczyn utylitarnych i mają na uwadze dobro swoich najbliższych, swojej rodziny, którym podają zdrową, nieprzetworzoną żywność, która w dzisiejszych czasach wcale nie jest tak łatwo dostępna. Inni ludzie się wręcz zabijają, żeby kupić produkty tego rodzaju bio, a my to bio mamy na wyciągnięcie ręki. No i chwała za to, czyli brońmy mięsiarzy, bo oni nam dobrą, dobrą markę robią. Nie krytykujmy tych, co polują dla mięsa. Ja też wychodzę z założenia, że powinniśmy całą zwierzynę, którą mamy możliwość przetworzyć, brać na własny użytek. Więc postuluję, żeby każde koło miało możliwość i starało się otworzyć sprzedaż bezpośrednią, bo w dobie zainteresowania biożywnością to jest naprawdę dobra, do, dobra ścieżka i finansowo, i tak naprawdę dla promocji łowiectwa w społeczeństwie. Ci, bo ludzie naprawdę tego oczekują. Chcą zdrowej żywności, a my im możemy ją dać. Więc to, że polują dla kiełbasy, chłopaki, bardzo dobrze. Smacznego. I wreszcie argument trzeci, który się znowu tam w tytule pojawił, że myśliwi nie mają wiedzy przyrodniczej. Szanowni koledzy, szanowne koleżanki, czy każdy ją musi mieć? Czy każdy musi być fachowcem od biologii, od wszystkiego? Po co? Po co ma mieć tą znajomość? On ma wiedzieć podstawowe rzeczy, które pozwolą mu bezpiecznie, sprawnie i efektywnie wykonywać te zadania, które się chce podjąć, czyli wykonywanie polowań. W pozostałym zakresie on ma umieć tuszę przetworzyć na tyle, żeby ją zabezpieczyć, osłonić przed, przed ewentualnymi stratami. On ma ją umieć odnaleźć, ma przeprowadzić selekcję. Natomiast czy myśliwy szeregowy musi znać zasady, jak się tworzy plany łowieckie? A po co? Czy on musi wiedzieć, jak się robi e, metodę inwentaryzacji? A po co mu to wiedzieć? Przecież od tego jest zarząd, a nie, nie szeregowy myśliwy. Szeregowy myśliwy ma mieć podstawową wiedzę. Zobaczcie, w wielu innych krajach nie ma w ogóle szkoleń na ten temat, tylko jest po prostu sam fakt egzaminu i tyle. Tak mają wędkarze i też gospodarują przyrody, zasobami przyrody i jakoś nikt im nie zarzuca, że nie mają wystarczającej wiedzy, bo on ma, wędkarz ma wiedzieć te podstawy. Tak samo jak szeregowy myśliwy ma znać podstawy. Natomiast I tutaj znajomość kultury, znajomość obyczajowości, tradycji jest tak samo ważna jak znajomość no, tych podstaw biologii, ale podstaw, a nie wszystkiego. Natomiast zdecydowanie się zgadzam z tym, żeby podnosić kwalifikacje myśliwych i wymagać od nich, żeby je podnosili w ten sposób, żeby skierować to oczekiwanie wobec osób zarządzających. I zobaczcie, statut P Z D U tak przewiduje, że osobami funkcyjnymi powinny być tylko osoby posiadające te szczególne kwalifikacje. Ja nie mam żadnych problemów, żeby takie kwalifikacje były warunkiem powołania na funkcję w P Z D U. Absolutnie nie mam problemów. Nie widziałbym też ograniczeń, żeby taki, taki wymóg postawić względem łowczych. Bardzo dobrze, że to mają być wyższe kwalifikacje. Niech to będą nawet studia podyplomowe. Bo osoby, które zarządzają, taką wiedzą powinny dysponować. I tutaj faktycznie mamy pewien niedosyt, nie, bo, bo sam fakt, że oglądacie ten program, który jest przekazem tego rodzaju informacji, świadczy, że Was zdobywanie wiedzy interesuje. Być może należałoby to doprecyzować, być może właśnie w postaci studiów wyższych, czy, czy jakichś szkoleń podyplomowych, czy inaczej szkoleń, czy innych kursów. Ale i tutaj tak, ale to, to jest zadanie dla kadry zarządzającej. Ukończenie odpowiednich szkoleń. I nie ma problemu. Natomiast nie dla szeregowego myśliwego. Szeregowy myśliwy ma znać podstawy, to, z czym się na co dzień będzie spotykał. I na koniec jeszcze rzecz, która mi osobiście pokazała, że tak powiem, pewne w, w, no, takie pomylenie w tym, w tym, te, w tym tekście, gdzie autor, yy, właściwie rozmówca przyrównuje swoją rolę, czy rolę myśliwych do szczurołapów, tak likwidujących konflikty. Nie, kochani. Bzdura. My nie jesteśmy likwidatorami konfliktów. My nie jesteśmy lekarzami, którzy, których się woła na interwencję. My jesteśmy tam po to, tutaj po to w łowiectwie, żeby ją tak kształtować, aby do konfliktów nie dopuścić. My nie działamy interwencyjnie, być może łowczy miejski tak działa, bo taki ma, ma, taki ma obowiązek, takie ma kompetencje i zadania, ale my jesteśmy po to, żeby do takich sytuacji konfliktowych właśnie nie dopuścić. I to nas różni od łowczego miejskiego, że my dbamy o to, żeby konfliktów nie było, podczas gdy on na konflikty reaguje. Ale to jest zupełnie inna, inny poziom. My jesteśmy tu po to, żeby być częścią przyrody, a on po tam, a taki łowczy zawodowy po to, żeby być swoistym redukatorem. My nie zajmujemy się redukcją, my zajmujemy się kształtowaniem, kształtowaniem populacji tak, aby konfliktów uniknąć. I to jest bardzo ważna rzecz, którą się sami podjęliśmy robić za własne pieniądze i chwała Wam za to. A jednocześnie roz, rozbawiła mnie troszkę argumentacja, która w tym tekście się pojawiła, że myśliwi to źle, jak polują dla trofeów, no to zaraz. Mają nie polować dla mięsa, nie polować dla trofeów, to po co mają polować? No już słyszymy. Po to, żeby być takimi rakarzami. Nie. Może niech, niech tym się zajmują rzeczywiście łowczowie zawodowi, a my bądźmy myśliwymi z tradycją, kulturą, obyczajowością, obrządkami, których będziemy przestrzegali i czuwali, pielęgnowali i czuwali nad tym, żeby kolejne pokolenia też mogły to samo robić. Że jest to zasób wiedzy ogromny, świadczy sam fakt, kiedy ja widzę młodych adeptów po, po stażu, czy na stażu, jak zaczynają się uczyć i jak są zaskoczeni ilością materii, którą muszą no, sobie przyswoić. I fajnie, że to się dzieje. Jesteśmy ważną częścią kultury historycznej spuścizny naszego narodu. No, być może nie wszyscy, ale większość z nas tak. I dziękuję Wam za to wszystko. Słuchajcie, z tego miejsca już na nowy rok składam Wam najlepsze życzenia. Cieszę się, że z nami jesteście. Jesteśmy dla Was i jak tylko nam starczy sił, możliwości, będziemy z Wami dalej działali na, do, dla, dobra, dla, dla promocji i dla dobrego imienia łowiectwa. Darz bór i do siego roku.